Stukot obcasów miliarderki rozbrzmiewał ostro na marmurowej podłodze, gdy wkroczyła do swojego luksusowego apartamentu na ostatnim piętrze wieżowca w centrum Warszawy. Zamarła w pół kroku. Wysoki, barczysty mężczyzna z podwiniętymi rękawami koszuli, o szorstkich dłoniach, które jednak były niewiarygodnie delikatne, kołysał jej dziecko, przechylając ciepłą butelkę do ust niemowlęcia. Malutkie paluszki dziecka zacisnęły się wokół jego kciuka, a jego niski, uspokajający głos wypełniał powietrze. Oddech jej uwiązł w gardle, a serce ścisnęło się boleśnie. Nigdy wcześniej nie widziała swojej córeczki tak spokojnej i zadowolonej, jak w tej chwili. Zanim zagłębimy się w tę historię, zostaw komentarz poniżej, skąd oglądasz ten film i nie zapomnij kliknąć subskrybuj, aby dostawać więcej takich wciągających opowieści. Zaczynajmy. Kim jesteś? Jej głos brzmiał ostrzej niż zamierzała, ale klatka piersiowa była ściśnięta czymś, czego nie potrafiła nazwać. Może strachem, może zdziwieniem, a może czymś zupełnie nowym, co budziło się w jej wnętrzu po długim okresie samotności i kontroli nad wszystkim wokół. Mężczyzna podniósł wzrok, zaskoczony, ale nie drgnął nawet. Jakub, powiedział cicho, zerkając z powrotem na dziecko, jakby ono było jedyną rzeczą na świecie, która naprawdę się liczyła. Jestem tymczasowym opiekunem z agencji. Powiedzieli, że potrzebujesz kogoś na dzisiejszy wieczór. Podeszła bliżej. Każdy instynkt podpowiadał jej, by wyrwać dziecko z jego ramion, ale nie mogła się na to zdobyć. Powieki córeczki drżały lekko, jej usta nadal delikatnie ssały butelkę, a cała postać emanowała absolutnym spokojem i zadowoleniem. To było coś, czego ona sama nie potrafiła osiągnąć, mimo wszystkich wysiłków i luksusów, jakie mogła zapewnić. Powiedziałam, że nikt jej nie dotyka, warknęła, choć jej ton stracił nieco na ostrości, bo w głębi duszy czuła, że ten mężczyzna robi coś, co jej się nie udawało. Szczęka Jakuba napięła się lekko. Płakała tak mocno, że ledwo mogła oddychać. Nie mogłem po prostu stać i patrzeć bezczynnie. Coś w jego spokojnym spojrzeniu sprawiło, że zatrzymała się w pół słowa. Nie wyglądał jak typowi wypolerowani i chętni do przypodobania się pracownicy, których zatrudniała. Jego oczy były zmęczone, pełne ochronnej troski, a za tym krył się cień bólu, jakby zbyt wiele razy był oceniany pochopnie przez ludzi takich jak ona. Wcześniej nie chciała jeść przy mnie. Przyznała niechętnie, czując, jak jej gardło ściska się z frustracji i bezradności, które nagromadziły się przez ostatnie miesiące samotnego macierzyństwa w świecie biznesu, gdzie nikt nie rozumiał jej zmagań. To dlatego, że byłaś zdenerwowana, odparł miękko, prawie jak gdyby mówił do dziecka, a nie do niej. One to wyczuwają. Czasem po prostu potrzebują wiedzieć, że są bezpieczne, że ktoś je otacza opieką bezwarunkowo.
Te słowa uderzyły w nią głębiej, niż się spodziewała. Bezpieczne. Kiedy ostatni raz sama czuła się tak? W swoim życiu pełnym spotkań zarządu, negocjacji i presji, gdzie każdy dzień był walką o utrzymanie imperium, które zbudowała od zera w polskim świecie finansów. Ale to było jej dziecko. A ten obcy mężczyzna, samotny ojciec z agencji, wkroczył do jej domu, do jej pokoiku dziecięcego, zachowując się, jakby tu pasował, jakby znał sekrety, których ona jeszcze nie odkryła. Co cię upoważnia do myślenia, że wiesz, czego ona potrzebuje? Rzuciła wyzywająco, próbując odzyskać kontrolę nad sytuacją, nad swoimi emocjami, które wirowały chaotycznie. Jego wyraz twarzy nie zmienił się, ale w głosie zabrzmiało coś surowego, autentycznego. Bo sam przez to przeszedłem, zupełnie sam. Nikt mi nie pomagał, tylko płaczące dziecko i serce, które pękłoby, gdybym zawiódł. Oddech jej znów uwiązł. Jakub przesunął dziecko w ramionach, jego ruchy były ostrożne, wyćwiczone latami praktyki w samotnym ojcostwie. Słuchaj, nie jestem tu dla pieniędzy, przysług czy czegokolwiek innego. Po prostu wiem, jak to jest, gdy one potrzebują cię bardziej niż czegokolwiek na świecie, gdy jesteś ich całym światem w tych bezsennych nocach. Na chwilę miliarderka zapomniała o swoim tytule, o swoich zasadach, o ostrych krawędziach, które zbudowała wokół siebie, by przetrwać w bezlitosnym środowisku warszawskiego biznesu. Widziała tylko mężczyznę, który naprawdę rozumiał ból i radość rodzicielstwa. Nie odpowiedziała od razu. Dźwięk wolnego, miarowego oddechu jej córeczki wypełniał cały pokój, mieszając się z odległym szumem samochodów na ulicach poniżej, gdzie miasto nigdy nie zasypiało. Jakub delikatnie odsunął butelkę, sprawdzając temperaturę mleka grzbietem dłoni, zanim odstawił ją na pobliski stolik. Potem z zaskakującą czułością okrył maleńką formę dziecka miękkim kocykiem i kontynuował kołysanie jej w ramionach, nucąc cicho starą polską kołysankę, którą pamiętał z własnego dzieciństwa. Możesz ją teraz położyć do łóżeczka, powiedziała. Jej głos był pewniejszy, ale wciąż pełen ostrożności, bo nie była przyzwyczajona do ufania komukolwiek w tak intymnych sprawach. Pokręcił głową. Jeszcze nie. Jeśli położę ją za wcześnie, przestraszy się i zacznie płakać. Musi wiedzieć, że ktoś tu jest, że trzyma ją przez to wszystko, że nie jest sama w tym wielkim, zimnym świecie. Jej oczy zwęziły się lekko, ale klatka piersiowa znów się ścisnęła na szczerość w jego tonie. To nie była ta wykalkulowana urokliwość, do której przywykła od ludzi w swoim otoczeniu. Biznesmenów, prawników, asystentów, którzy zawsze mieli ukryty motyw. To było prawdziwe, proste, ludzkie.
Mówisz tak, jakbyś robił to 1000 razy, powiedziała, krzyżując ramiona, próbując ukryć rosnące zaciekawienie tym nieznajomym, który wtargnął w jej życie jak powiew świeżego powietrza z mazurskich lasów. Jakub zerknął na dziecko, delikatnie muskając palcem jej policzek. Raz wystarczyło, by zmienić mnie na zawsze. To było dawno, ale wspomnienia wciąż bolą i uczą. Ta odpowiedź była enigmatyczna, ale widziała, że kryje się za nią ciężar, zbyt wielki, by być zwykłą anegdotą z życia. Zanim zdążyła nacisnąć, dziecko westchnęło cicho, wtulając się głębiej w jego pierś. Widok ten skręcił coś w jej wnętrzu, budząc zazdrość pomieszaną z podziwem. Zatrudniła najlepsze nianie, jakie pieniądze mogły kupić. Wykształcone, doświadczone, z referencjami z najlepszych agencji w Polsce i za granicą. A jednak żadna z nich nie wywołała takiej reakcji u jej córeczki, nie stworzyła tej aury spokoju, która teraz wypełniała pokój. Jaka jest twoja historia? Zapytała nagle, opierając się o framugę drzwi do pokoiku dziecięcego, czując, jak ciekawość bierze górę nad ostrożnością. Nic wartego opowiadania, odparł cicho, jego oczy wciąż utkwione w dziecku. Po prostu ojciec próbujący związać koniec z końcem. Straciłem matkę mojego syna, gdy miał zaledwie 3 miesiące. Nauczyłem się na własnej skórze, że nie możesz się wyłączyć, gdy jesteś jedynym, na kogo mogą liczyć. To było w małym miasteczku pod Krakowem, gdzie nikt nie oferował pomocy, a noce wydawały się nieskończone. Jej gardło wyschło na kamień. Wychowała się w otoczeniu bogactwa i personelu, nigdy nie wiedząc, co znaczy brak pomocy. Nie mogła sobie wyobrazić, jak to jest dla niego, samemu, bez zabezpieczenia, bez sieci kontaktów, walcząc o przetrwanie w polskim realiach, gdzie życie samotnego rodzica jest pełne wyzwań finansowych i emocjonalnych. Dlaczego wziąłeś tę pracę? Mogłeś pracować na budowie, prowadzić ciężarówkę, cokolwiek innego. Zapytała, próbując zrozumieć, co motywuje takiego człowieka. Jego usta drgnęły w niemal uśmiechu. Bo gdy przeszedłeś przez noce, w których twoje dziecko nie przestaje płakać, a ty nie wiesz, czy dasz radę do rana, chcesz pomóc innym uniknąć tego uczucia, choćby na jedną noc. To jak echo moich własnych zmagań, ale teraz mogę to wykorzystać, by ulżyć komuś innemu. Jej głos zmiękł, prawie wbrew sobie. To brzmi szlachetnie, prawie jak misja. Wzruszył ramionami. To po prostu ludzkie. Nic więcej. W Polsce wielu ludzi zmaga się z podobnymi historiami, ale mało kto o nich mówi. Na chwilę ich oczy się spotkały. Powietrze między nimi stało się cięższe, naładowane, nie romansem, ale czymś innym. Czymś, co kazało jej kwestionować, dlaczego obecność tego obcego czuła się bardziej stabilizująca niż wszyscy wypolerowani ludzie w jej życiu, od prawników po doradców finansowych. Nie zdawała sobie sprawy, że ta noc będzie pierwszym pęknięciem w murach, które zbudowała wokół siebie przez lata, by chronić się przed światem pełnym intryg i zdrad.
Dziecko poruszyło się, wydając cichy jęk, który przerwał kruchą ciszę. Jakub instynktownie poprawił ułożenie, ruch wyćwiczony przez lata samotnego ojcostwa, nie z kursów czy książek. Zaczął nucić cicho, ciepło, prawie hipnotycznie. Melodię, którą pamiętał z dzieciństwa, może z rodzinnych wieczorów w podwarszawskiej wsi. I dziecko znów się uspokoiło. Jego oddech wyrównał się. Patrzyła na niego, nie mogąc oderwać wzroku. To nie było tylko nucenie. To sposób, w jaki jego cała uwaga skupiała się na dziecku. Jakby reszta świata, z jego wieżowcami, giełdą i politycznymi gierkami, przestała istnieć. Jesteś wyjątkowo dobry w tym, powiedziała, starając się brzmieć obojętnie, ale w głosie pobrzmiewało zdziwienie. Wyjątkowo? Uniósł brew lekko. Wzruszyła ramionami. Większość mężczyzn, których znam, panikuje na widok butelki dla niemowląt. Uciekają przed odpowiedzialnością jak przed ogniem. Nie miałem luksusu paniki, odparł prosto. Potem jego oczy spojrzały na nią, ostre, ale nie nieżyczliwe. I może nie powinnaś oceniać ludzi na podstawie tego, czego się po nich spodziewasz. W Polsce wielu ojców radzi sobie samemu, bez fanfar, po prostu robiąc co trzeba. Jej usta rozchyliły się lekko, zaskoczona, jak jego słowa przecinały powietrze, trafiając w sedno jej uprzedzeń. Zanim zdążyła odpowiedzieć, jej telefon zabrzęczał na komodzie. Podeszła, zerkając na ekran. Trzy nieodebrane połączenia z tego samego numeru. Przewodniczący Rady Nadzorczej firmy? Znów. Odwróciła telefon ekranem w dół, nie odbierając, czując, jak presja biznesowa naciska na nią nawet w tym intymnym momencie. Ignorujesz kogoś ważnego, zauważył, wciąż kołysząc jej córeczkę, jego głos spokojny, ale obserwujący. Nie wiesz nic o tym, odparła szybko, bardziej defensywnie niż zamierzała, bo czuła się obnażona. Wiem, kiedy ktoś próbuje udawać, że problem nie istnieje, powiedział cicho, ale pewnie, jakby czytał w jej myślach. Jej klatka piersiowa ścisnęła się mocniej. Nikt nie mówił do niej w ten sposób. Ani pracownicy, ani rodzina, ani partnerzy biznesowi. A jednak nie czuła się obrażona, tylko dostrzeżona, po raz pierwszy od dawna. Myślisz, że mnie rozgryzłeś? Zapytała, robiąc wolny krok w jego stronę, testując granice tej dziwnej bliskości. Myślę, że jesteś kimś, kto musiał być twardy zbyt długo, odparł. I może zapomniałaś, jak to jest, gdy ktoś chce podzielić się ciężarem z tobą, bez oczekiwań, po prostu dlatego, że to słuszne. Coś gorącego i niechcianego zapiekło w kącikach jej oczu.
Odwróciła się, zanim mógł to zobaczyć. Nie potrzebuję, by ktoś niósł mój ciężar. Sama sobie radzę. Zawsze tak było, odkąd zbudowałam to imperium w Warszawie, walcząc z mężczyznami, którzy nie wierzyli w kobiety na szczycie. To właśnie to, powiedział Jakub, jego głos teraz łagodniejszy. Nie potrzebujesz, ale czasem dobrze jest chcieć. W Polsce wiele kobiet jak ty nosi wszystko na barkach, ale nie muszą robić tego same. Dziecko ziewnęło, jego malutkie usteczka rozciągając się szeroko i na sekundę cała napięcie w pokoju rozpłynęło się jak mgła nad Wisłą o poranku. Wydechła powoli, opierając się o ścianę. Kiedy ostatni raz spałeś? Zapytała zaskoczona własną troską. Wczoraj w nocy, odparł z bladym uśmiechem. 4 godziny w przerywanych odcinkach. 4? Prawie się roześmiała, wyobrażając sobie jego codzienne zmagania. Skinął głową w stronę śpiącego dziecka. Rodzice biorą co mogą. To uniwersalne, czy w luksusowym apartamencie w Warszawie, czy w małym mieszkaniu na Pradze. Po raz pierwszy od miesięcy poczuła, jak jej straż opada nieco niżej. Z powodów, których jeszcze nie rozumiała, obecność tego obcego w jej domu czuła się mniej jak wtargnięcie, a bardziej jak ulga, jak wsparcie, którego nie kupisz za żadne pieniądze. Nie wiedziała jeszcze, że zanim noc dobiegnie końca, obecność tego mężczyzny rozbije więcej niż jej mury, wywróci do góry nogami cały jej świat, zmuszając do przemyślenia priorytetów w życiu pełnym sukcesów, ale pustki emocjonalnej. Ostre pukanie do drzwi apartamentu przerwało miękką ciszę pokoiku dziecięcego. Jej głowa obróciła się gwałtownie w stronę dźwięku, brwi zmarszczyły się. Nikt nigdy nie przychodził tu bez zapowiedzi. To było jej azyl, wysoko nad ulicami Warszawy, chroniony przez najnowocześniejsze systemy bezpieczeństwa. Spojrzenie Jakuba zmieniło się natychmiast. Jego ciało napięło się w ten sposób, w jaki robią to ludzie gotowi do ochrony. Instynkt wyćwiczony przez lata samotnego ojcostwa i przeszłości, o której jeszcze nie opowiedział. Oczekujesz kogoś? Nie, odparła płasko, ruszając w stronę korytarza. Zostań tu. Ale gdy dotarła do drzwi, Jakub był już przy niej z monitorem dziecka w jednej dłoni, drugą opierając lekko o framugę, nie blokując jej, ale na tyle blisko, by zareagować szybko, jeśli zajdzie potrzeba. Zawahała się, po czym otworzyła drzwi na szczelinę. Dwóch mężczyzn stało tam, ubranych w garnitury, które wyglądały drogo, ale były znoszone na krawędziach. Typowi windykatorzy z polskiego podziemia biznesowego. Jeden odezwał się pierwszy. Musimy z panią porozmawiać. Chodzi o długi pani zmarłego męża. Jej żołądek skręcił się. Nie macie prawa tu być. To prywatna własność.
Pani, powiedział drugi gładko. Albo wyjdzie pani na zewnątrz, albo omówimy to tutaj. Jego oczy zerknęły za jej ramię w stronę korytarza prowadzącego do pokoiku dziecięcego. Postawa Jakuba zmieniła się w mgnieniu oka. Spokojna, ale groźna. Macie jakieś 3 sekundy, by cofnąć się, zanim ta rozmowa się skończy. Pierwszy mężczyzna prychnął. A kim ty niby jesteś? Kimś, kto wie, jak radzić sobie z ludźmi, którzy nie szanują granic. Odparł Jakub, jego głos niski, by nie obudzić dziecka, ale ostry jak brzytwa, niosący echo doświadczenia z ulic i życiowych batalii. Zauważyła, jak ich pewność siebie zachwiała się lekko, ale wciąż stali. To nie koniec, mruknął jeden, zanim wreszcie odwrócili się i odeszli korytarzem. Zamknęła drzwi szybko, zakładając zamek. Jej serce biło jak oszalałe. Nie musiałeś. Musiałem, przerwał. Stałaś tu z opuszczoną gardą, a oni patrzyli za ciebie. To nie o długi chodzi. To o nacisk, o znalezienie słabego punktu w twoim życiu. Jej ręce drżały lekko. Krążą wokół mnie od tygodni, nękając telefonami i listami. Myślałam, że jeśli ich zignoruję, odpuszczą, jak wiele problemów w biznesie. Ludzie tacy jak oni nie odpuszczają, powiedział Jakub, spotykając jej spojrzenie. Czekają, aż będziesz sama, bezbronną. W Polsce znamy takie typy z historii rodzinnych firm, które padają ofiarą podobnych szantaży. Przełknęła ślinę, rzeczywistość osiadła na niej jak lód. Radziłeś sobie z takimi wcześniej? Nie odpowiedział od razu, jego twarz zacieniła się wspomnieniami. Powiedzmy, że nauczyłem się, co najważniejsze, chronić tych, którzy sami nie mogą się bronić, zwłaszcza w świecie, gdzie pieniądze przyciągają wilki. Jej wzrok powędrował do monitora dziecka w jego dłoni. I po raz pierwszy tej nocy zdała sobie sprawę, że nie jest tylko dobry z jej córeczką. Jest gotów stanąć przed niebezpieczeństwem bez wahania, jak strażnik, którego nie da się kupić. A to, pomyślała, było czymś, czego żadne miliony na koncie nie mogły zagwarantować. Prawdziwą lojalnością, wyrosłą z życiowych doświadczeń. Apartament wydawał się teraz cichszy, ale nie w pokojowy sposób. Bardziej jak ciężka cisza po burzy nad Mazowszem. Usiadła na krawędzi kanapy, łokcie opierając na kolanach, obserwując Jakuba, jak delikatnie kładzie dziecko do łóżeczka. Zatrzymał się tam na chwilę, jedną ręką lekko opierając się o barierkę, zanim wrócił do salonu, gdzie panoramiczne okna wychodziły na migoczące światła Warszawy nocą. Nie musiałeś zostawać po tym wszystkim, powiedziała cicho, jej głos pełen wdzięczności, której nie przywykła okazywać. Tak, odparł, zdejmując kurtkę. Ale nie zamierzałem wychodzić, wiedząc, że ktoś może wrócić. Nie w takim mieście, gdzie zagrożenia czają się za rogiem. Przyjrzała mu się uważnie. Ten mężczyzna, który wkroczył do jej domu jako obcy, a w mniej niż jedną noc okazał więcej lojalności niż niektórzy ludzie, których znała od lat, od wspólników biznesowych, po dawnych przyjaciół.
Mówisz jak ktoś, kto wcześniej chronił ludzi, jakby to było twoim powołaniem. Jego oczy zamigotały, cień starego wspomnienia przeszedł po nich. Nosiłem kiedyś odznakę, zanim urodził się mój syn. Myślałem, że mogę uratować cały świat, od ulic Krakowa po granice kraju. Okazało się, że wystarczy uratować jedno małe życie, a to już wystarczy na całe życie. Jej oddech uwiązł. Twój syn ma 8 lat teraz, powiedział Jakub z bladym uśmiechem na ustach. Bystry, uparty, za mądry na mnie. Urodził się przedwcześnie. Byłem przy nim każdą sekundę, karmiąc go taką samą butelką, modląc się, by przetrwał noc. To nauczyło mnie wszystkiego o rodzicielstwie, o strachu, wyczerpaniu, ale i o miłości, która nie zna granic. Coś w niej drgnęło głęboko. Zdała sobie sprawę, że to nie tylko mężczyzna, który umie opiekować się dzieckiem. To ktoś, kto przeżył ten sam strach, wyczerpanie, nieskończoną miłość. W polskich realiach, gdzie wsparcie dla samotnych ojców jest wciąż rzadkością. Oparła się wygodniej, jej głos łagodniejszy niż kiedykolwiek tej nocy. Wiesz, większość ludzi, z którymi mam do czynienia, dba tylko o to, co mogę dla nich zrobić. Kontrakty, inwestycje, korzyści. Jesteś pierwszym od dawna, kto zrobił coś dla mnie bez pytania, co z tego będzie miał. Jakub spotkał jej spojrzenie pewnie. Może dlatego, że nie jestem tu dla ciebie. Zerknął w stronę drzwi do pokoiku dziecięcego. Jestem tu dla niej, dla tego małego życia, które zasługuje na spokój. Jej gardło ścisnęło się i zanim zdążyła się powstrzymać, wyszeptała. Dziękuję. Skinął głową raz, jakby to było wszystko, czego potrzebował, i sięgnął po kurtkę. Powinienem iść, dać ci odpocząć po tym wszystkim. Ale gdy dotarł do drzwi, wstała. Jakub, zaczekaj. Odwrócił się i przez uderzenie serca żadne z nich nie mówiło. Potem powiedziała. Nie wiem, co będzie z tymi mężczyznami, ale jeśli chcesz, chciałabym, żebyś został. Nie tylko na tę noc, może na dłużej, by pomóc mi w tym chaosie życia. Przyjrzał się jej twarzy, ważąc słowa, potem skinął głową cicho. Dobrze. Gdy drzwi pozostały zamknięte, a światła miasta migotały za szybą, wiedziała, że to nie tylko początek zatrudnienia mężczyzny do opieki nad dzieckiem. To początek czegoś, czego żadne z nich jeszcze nie mogło nazwać. Może przyjaźni, może czegoś głębszego, co wyrośnie z wzajemnego zrozumienia w tym polskim świecie pełnym kontrastów. Jeśli ta historia cię wciągnęła i chcesz więcej takich sekretnych opowieści, które trzymają w napięciu i dotykają serca, nie zapomnij subskrybować kanału Sekretne Opowieści. Tam czekają na ciebie kolejne adaptacje i oryginalne historie, które sprawią, że nie oderwiesz się od ekranu.